O, tutaj pojadę rowerem, pokażę trasę fajną wzgórza, w tych wzgórzach morenowych, polodowcowych oczywiście, do morza niedaleko, no z dwa kilometry albo więcej w linii prostej. Także Borodziej początek. No tu trochę z górki będę miał to łatwiej, bo tak to pod górkę. Jakie tu są fajne te wąwozy i warto sobie pojechać tu rowerkiem i pozwiedzać dziesiątki kilometrów do Kartuz, Szymbark, do Wejherowa nawet. Trasy są fajne rowerowe. Także no, trzeba uważać, żeby się nie wywalić. Najlepiej kask mieć, w wodę się zaopatrzyć. Przewaga buków oczywiście tutaj. O. No i z górkę i pod górkę, nie? Z górki fajnie. Tam chyba szczyt Gwiazdeczka jest naj, najwyższy, tam sto trzydzieści metrów nad poziomem morza. Ale i Łysa Góra nie jest. Także to wszystko polodowcowe. Wąwozy.
No, mini góry. Mini góry. No a tu jest chyba, o ile się nie mylę, Daglezja. Albo i, no, Daglezja zielona. Stare drzewa. Także buki też stare są. No nie wszystkie, ale ogólnie to jest ciemno tutaj, bo tylko tam, gdzie jest wycięte, to, to jakoś rośnie roślinność przy, przy runie. A tak to wygląda po prostu w ten sposób. O! A tu jest najgrubsza chyba. No, wehikuł się rozwali. Ale trudno. No, zajechałem w ciągu życia dwadzieścia rowerów. Albo i więcej. Tanie, drogie, nieważne. Ważne, żeby jechać do przodu. No i daleko.
No, zdecydowanie lepiej. To trochę z górki mam. Oj, ja pierdziule. No, muszę uważać, kurde, bo się wy, wywalę, to koniec, kurde. Nie mam kasku. A tu takie wąwozy. Za małego tu w tych lasach grzyby zbierałem. Także non stop jeździłem tutaj taką kolarzówką średnią sprint. Z siodełko ze skóry prawdziwej. Także było jeszcze ciężej, bo opony nie, nie były takie grube jak w tych rowerach terenowych. No ale jakoś to dawałem radę za małego. Nie musiałem kamery trzymać.
Także roślinność jest fantastyczna. A buki lubią wzgórza takie góry. To jest oczywiście trasa rowerowa, nie? Uuu.